Siema widzowie. Chciałbym porozmawiać o ważnej rzeczy. O spawnizmie. Czyli kulcie z Robloxa. Dwa dni temu zauważyłem filmik, na którym ktoś mówi, że wierzy w spawnizm i tym podobne, i w komentarzach było dużo osób, które to popierały i się z nim zgadzały, ale żeby o tym rozmawiać, musimy powiedzieć, skąd wziął się spawnizm. Część pierwsza, skąd wziął się spawnizm. Spawnizm wziął się z popularnej gry na Roblox Forsaken, w której była postać o nazwie Two Times i miała ona umiejętność odradzania się po śmierci poprzez stawianie znaku spawnu, miała ona należeć do kultu. Część druga, początki spawnizmu. Na początku spawnizm był tylko żartem, małym kultem, który nikomu nie przeszkadzał, bo nie był widoczny, był zbyt mały, żeby został jakkolwiek zauważony. Niestety niektóre osoby wierzyły w to tak bardzo, że próbowały zacząć od nowa, jeśli wiecie, o co mi chodzi, i dopiero potem w internecie zaczęło wrzeć. Część trzecia, internet. W internecie każda rzecz może odbić się na skalę światową, więc tak jak memy, spawnizm odbił się już o uszy wielu z nas i raczej każdy usłyszał o spawnizmie albo o kulcie z Robloxa, i dochodzimy do takiego momentu, gdzie zaczynają się filmiki typu Stop Spawnizm albo Spawnizm isn't real, i to wszystko pokazuje, jak bardzo ludzie reagują na spawnizm, że ludziom się nie podoba to, że młode dzieci mogą odebrać sobie życie, bo myślą, że i tak się odrodzą, więc widać, że ludzie nie pomijają tego kultu, tylko reagują. Ostatnia część. Moje zdanie o spawnizmie. Według mnie spawnizm jest po prostu głupi, chcecie mi powiedzieć, że odrodzicie się po śmierci tam, gdzie zostawiłeś rysunek spawnu? Nie ludzie, to tak nie działa. Naprawdę przestańcie wierzyć w spawnizm, to jest zła droga. Mam nadzieję, że film się podobał, zapraszam do subskrypcji, a ja was żegnam, pa pa.